Po czym poznajemy proroka? Po tym, że głosi na pustyni, że jego słowa nie są niesione przez radio, prasę czy telewizję lub internet, ale że są niesione na skrzydłach Ducha Świętego. Dziś, w drugą niedzielę Adwentu, na scenę wychodzi Jan Chrzciciel, jeden z największych proroków, który głosił Słowo Boże, ale na pustyni, czyli wbrew nadziei, wbrew zdrowemu rozsądkowi. Po czym jeszcze poznajemy proroka? Po tym, że sam się uniża. Za mną idzie większy, któremu nie jestem godzien zawiązać rzemyka u sandałów. Jan Chrzciciel nie głosi siebie, głosi Chrystusa. Sam się uniża po to, by Bóg mógł zająć jego miejsce. Po czym poznamy jeszcze proroka? Po tym, że nie zasłania Boga. Sam odsuwa się na bok, a wskazuje na Niego. I dlatego głosząc Słowo Boże na pustyni, ciągnęła do Niego cała judzka kraina i wszyscy mieszkańcy Jerozolimy, bo wzywał do prostowania ścieżek i głosił chrzest nawrócenia na odpuszczenie grzechów. Może ktoś narzekać, że dzisiaj brakuje nam takich proroków jak Jan Chrzciciel, że nie ma kogoś takiego, kto z taką mocą i siłą głosiłby przyjście Chrystusa. Ale nie jest nigdy tak, że Bóg nie daje proroków. Jeżeli nie wezwał jednego, który będzie głosił Słowo Boże w makroskali, może Bóg wzywa setki, a nawet tysiące proroków, którzy będą głosili Jego, ale w mikroskali, w swoim domu, we swojej wspólnocie, wśród swoich najbliższych, w rodzinie. Jeżeli nie widzisz wokół siebie Jana Chrzciciela, to może oznacza to, że sam masz być prorokiem, który nie tysiącom, ale kilku lub kilkunastu ludziom będzie głosił chrzest nawrócenia na odpuszczenie grzechów. Musimy zacząć jednak od siebie, od prostowania swoich własnych ścieżek.
Po to, by się uniżyć i wskazać na Chrystusa, by nie zasłaniać Go samymi sobą. Każdy z nas jest wezwany do tego, by być prorokiem. Dobrej niedzieli.